Witajcie na kanale GraNaKompa, ja jestem Pabellus, a to jest Farming Life. Proszę Państwa, gra od Ultimate Games e, i Pyramid Games. Nie mylić z Farming Life Simulator, to są dwie różne gry. E, słuchajcie, my tutaj zarządzamy sobie farmą, takie można powiedzieć, e, a la wiejskie życie. Natomiast zobaczmy, e, co ta gra sobą tutaj reprezentuje. Startujemy z grą. E, Nazwijmy farmę, możemy ją nazwać, e, a niech będzie, powiedzmy, Słoneczna Farma, Słoneczna Farma, o. I stwórz, i wybierz. No, i zaraz zobaczymy, co będziemy tutaj robić. Okej, jakaś cutscenka, naciśnij spację, by pominąć. Może nie będę pomijał, zobaczmy, ale to bez dźwięku, tak? Mhm. No to ciekawa sprawa. Jedzie sobie samochód. No tutaj widać, że jakieś małżeństwo wyprowadziło się z miasta na wieś. Chcą rozpocząć e, chyba bardziej takie spokojne życie, bo to jacyś starsi ludzie. No i dojechali. I proszę bardzo. A, to chyba jakaś farma, no nie wiem, ojca, matki, bo sądząc po wieku tutaj tych ludzi, którzy wyjechali, no to, to, to tacy już starszawi ludzie. No a może to babcia z dziadkiem, kto tam wie. Okej, już, już są dźwięki. Aha, czyli w cutscence po prostu dźwięku nie było. No dobrze. Okej, no tutaj nie przyjechali, no to pewnie trzeba to będzie posprzątać, bo tam się nie da wjechać. No ale okej. O, witaj na farmie, na farmie, <laughs> na farmie. <laughs> Powiedział strach na wróble, no dobra. Ojej, jaki tu bałagan. Mhm. Musimy to szybko uprzątnąć, zanim będzie można cokolwiek tutaj robić. Czy chcesz przejść tutorial, aby dowiedzieć się, jak zarządzać farmą? No możemy przejść, dobra. E, świetnie, w takim razie przejdźmy od razu do rzeczy. Kontynuuj. Zacznijmy od nauki poruszania się po mapie. Poruszmy się po mapie za pomocą, aha, W S A D. Okej, no to poruszmy się. Teraz obróć kamerę za pomocą klawiszy Q oraz... Dobra, dobra, to ja scrollem wolę. A jeszcze się nie poruszyłem nawet, co to? Okej, no dobra, oddaliłem. No to, to jak to jest samouczek taki ekspresowy, no to dobrze. Trochę śmieci nazbierało się na farmie po poprzednim właścicielu. Sprzątnijmy je. No dobra, no to sprzątnijmy, strachu. Kliknij w ikonkę usuwania. Okej. Przytrzymaj obiekt, aż pasek się zapełni, wtedy obiekt zostanie usunięty. No dobra, to usuń wszystkie śmieci. W porządku. Nie ma problemu. Usuwamy wszystkie śmieci, tak? Zacznijmy tutaj od tej drogi, teraz tutaj może. Żeby było jako tako czysto w miarę.
A, my dostajemy pieniądze za to, plus dziesięć e, tam dolarów, tak? Super! Czas na przygotowanie pola. Potrzebujemy miejsca, aby móc sadzić owoce i warzywa, prawda? Łopata w ruch. No dobrze. Kliknij w zakładkę z polami, a następnie kliknij na ikonę marchewki. Okej. Przeciągnij myszką po mapie, trzymając lewy przycisk, aby stworzyć pole lub anuluj używając prawego przycisku. A, zbuduj pole marchewek, dobra. Aha, to, to w tym wyznaczonym miejscu. Okej, dobrze. Świetnie, skoro mamy już pole, to teraz ktoś musi się nim zająć. No dobrze. Kliknij na pole, a następnie kliknij odpowiednią ikonkę interakcji. Dobra. E, no i, aha, teraz wybierz ikonkę. No dobrze, no już wiem. <laughs> Pracuj tutaj. E, mamy wybrać pracownika, no to Szymon, tak? Ehe. <laughs> Jaki kurde. Aha. <laughs> Dobrze. Okej, czas, teraz czas zająć się resztą farmy. Szymon i Linda planują hodować na farmie także zwierzęta. Dla nich również musi znaleźć się miejsce. Wybudujmy zagrodę. Dobrze. Usuń niepotrzebne drzewa. W porządku, to to już... Aha. No to chciałem powiedzieć, że już wiemy, co wybrać, ale widzę, że strachu nam dalej będzie podpowiadał. No okej. Kliknij w okno budowania budynków. Tak jest. Przeciągnij myszką po mapie, trzymając lewy przycisk, aby stworzyć zagrodę lub anuluj używając prawego. W porządku. Okej, świetnie. Każda zagroda musi przylegać do drogi, inaczej nikt nie będzie mógł do niej wejść. Zbudujmy więc drogę do zagrody. Хорошо. Kliknij w okno dróg. Teraz zbuduj drogę do zagrody. Okej. No to tu. Każde zwierzę potrzebuje swojego własnego miejsca, króliki też. Ale, a kto powiedział, że ja muszę króliki hodować? Dlaczego mi każą króliki e, ogarniać? Wybudujmy im domek. No dobrze, no to wybudujmy im domek, proszę bardzo. Okej, tutaj będzie domek. Myślę, że tu postawię. Tam. O, strachu powiedział, jak, jak kręcić. Dodajmy teraz zwierzaki do naszej farmy. Kliknij na klatkę i dodaj Q I K. W porządku, Q I K. Q <laughs> I-ćku, chodź. Oj, za czterdzieści pięć dolców? O cholera, to co to, ze złota ten królik jest? By, by ułatwić sobie życie, może zbudować karmnik, skąd zwierzęta będą jeść. Kliknij w okno budowania budynków i zbuduj karmnik. Mhm. Dobra, gdzieś tutaj może ulokujemy. O. Skoro mamy już króliki, ktoś musi się nim z... ktoś musi się nimi opiekować. No konkretnie mamy jednego. Wybierz pracownika, a następnie kliknij na zagrodę i wybierz odpowiednią ikonkę. A, Linda, tak? A tu jest Lidia, to jak ona w końcu ma na imię? Bo strach mówi Linda, tu jest Lidia, to... to...
O.
Juhu.
Okej. I pracuj tutaj.
Mhm.
Świetnie sobie radzisz, przejdźmy do następnych zadań na farmie. Dobrze. Hmm, a co zrobimy ze wszystkimi zebranymi produktami? Potrzebujemy sporo miejsca na ich przechowanie. Wybudujmy spiżarnię. Wytnij niepotrzebne drzewa. Dobra, musimy się nieco obrócić. E, które to drzewa? A gdzie? Jakie niepotrzebne? Nie, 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 nie wiem. A, te, dobra, bo musiałem najpierw kliknąć narzędzie, w porządku. Dobra, tutaj jedno, tutaj drugie. Kliknij w ikonkę budowania. Tak jest. Pyk. Mm, teraz silos będziemy budować. Okej. Okay. Ale wiecie co, bo tutaj jest droga, ja bym, ja bym wolał jednak mieć ten silos o tak może obrócony. O, w ten sposób będzie ok. Każdy nowy budynek przechowujący produkty zwiększa twoją ogólną pojemność magazynowania. No i bardzo dobrze. Masz dostęp do wszystkich swoich zasobów z dowolnego spichlerza, silosa czy też kwatery głównej. Budynek już jest, tylko jak dostaniemy się do niego samochodem? Trzeba koniecznie wybudować nową drogę prowadzącą do budynku. Kliknij w okno dróg. Dobra. Okno dróg. Pewnie o to mu chodzi tutaj, tak? Mm, dobra. No dobra, no. Strach na wróble jest strasznie natrętny, muszę przyznać. Zajrzyjmy do codziennej gazety. O, to będzie lepiej. Lepsze. Dobra. Z codziennej gazety dowiesz się, czym żyją okoliczni mieszkańcy. Przeczytasz też o wyzwaniach burmistrza. W porządku. Podejmuj wyzwania burmistrza, by zdobyć jego uznanie oraz pozwolenia na wykup ziemi i powiększanie swojej farmy. Aha, konkursy burmistrza. Są dwa podobno. Spróbujmy swoich sił w jednym z konkursów burmistrza. Coroczne święto marchewki. Okej. Otwórzmy. Drogi Szymonie, jestem niezwykle uradowany, że dołączyłeś do naszej społeczności farmerów. To dla nas priorytet, by dostarczać lokalne jedzenie naszym mieszkańcom. To nie tylko kwestia pełnych brzuchów. Najlepsze jedzenie od najlepszych farmerów to to, z czego jesteśmy znani. To nasza duma i tradycja. Jak zapewne wiesz, w tym tygodniu jest coroczne święto marchewki. Konkurujemy z gminami z całego kraju i uwierz mi, bardzo chcemy wygrać tę konkurencję. Każdy farmer, który dostarczy dziesięć marchewek w trzy dni, może liczyć na moje względy i dobrą reputację w miasteczku. To jak? Przyczynisz się do naszego zwycięstwa w marchewkowym wyścigu? I mamy tutaj, proszę Państwa, zebrać dziesięć marchewek w trzy dni. Eee, w porządku, zapiszmy się. Świetnie, jedyne co pozostało to zebrać plony. W tym panelu możesz podejrzeć postępy. Eee, Okej. W tym panelu, tak? Konkursy burmistrza? No to postępów brak.
Wow, pola urosły wyjątkowo szybko. W przyszłości będziemy musieli na to, nieco po-, na to poczekać nieco dłużej. A, strach na wróble cheatuje, proszę państwa. Na kodach jedzie. Słomianych pewnie. No i co? I teraz? Aha, teraz Szymon tutaj, jak widać, wykopuje te marchewki. A potem je pewnie trzeba będzie przenieść do silosa. Ale ja tutaj widzę, że my mamy jabłuszka. I tak się zastanawiam, czy my możemy je zebrać? Tylko jak ten jest zajęty, a tu widzę, Linda nie ma co robić najwyraźniej. No czekajcie, bo w końcu... Hmm. Chyba nic nie mogę zrobić. Nie możesz tego teraz zrobić. Aha, okej. No, strach na wróble mi nie pozwolił. A przyspiesza się tu jakoś czas? Co to jest za i? Eee, no okej. Hmm. Bardzo, bardzo to dziwne. Eee, czekajcie, a może tu na... O, tu jest przyspieszacz, dobra, pyk. O, i teraz dopiero będzie spoko. No. Wspaniale udało się wykonać zadanie, a teraz najprzyjemniejsza część. Odbierz nagrodę. W porządku, tylko teraz to może zwolnijmy nieco. E, może tak. Och, normalnie jestem zachwycony. Otwórz. Drogi Szymonie. Tak, tak, właśnie tak. Gratulacje, Szymonie. Wiedziałem, że można na ciebie liczyć. Potrzebujemy w naszej społeczności ludzi takich jak ty, rzetelnych i pracowitych. Masz mój szacunek. Możesz być pewny, że szepnę o tobie dobre słówko każdemu, z kim porozmawiam. No to odbierzmy nagrodę. Otrzymałeś pozwolenie na powiększenie terenu. Zróbmy to od razu. No w porządku, nie mam nic przeciwko. Kliknij ikonkę miasta. Dobra. No klikam. O. E, teraz urząd gminy. Dobra. Pyk. Ło, kurczę. Teraz mamy kliknąć na, na urząd gminy. Patrzcie, kuźwa. No budynek, gmach taki, słuchajcie, no, że spokojnie może tutaj ZUS siedzieć. E, zaznacz teren, który chcesz wykupić. Ale dlaczego ten? A, a kto powiedział, że ja ten chcę? A gdzie jest nasza farma w ogóle? Bo, bo... Dobra, chyba nie mam wyjścia. Nie pozostaje nic innego, jak go kupić. No to kupuję. Kup. Za pięćset. Nie, za dwieście pięćdziesiąt chyba. A, dobra, nieważne. Brawo, teraz jesteś posiadaczem tej ziemi, a twoja farma rośnie w oczach. Później najwyżej sobie zobaczę, ile to kosztowało. Aby zdobyć kolejne pozwolenia, wykonuj wyzwania burmistrza. No dobrze. Skorzystajmy z nowego terenu i poszerzmy pole. Sprzątnijmy przeszkadzające drzewo. Dobra, nie ma problemu. Już wiemy, że tutaj. I... I poszło. Kliknij na pole, a następnie kliknij odpowiednią ikonkę interakcji. Ojejku, no.
Świetnie, pamiętaj, że tak samo możesz powiększy-, powiększyć zagrody i ogrody. Okej. Możesz tworzyć dowolne kształty. To dziękuję za pozwolenie. To naprawdę można było w jednym dymku napisać wszystko. Teraz zbudujmy ogródek. Zacznijmy od zrobienia miejsca. Zetnij niepotrzebne drzewa. Ech, czuję się trochę jak kretyn, powiem szczerze, bo, bo to można było, można było zrobić e, tak na dobrą sprawę w jednym dymku jakąś taką szczególną rzecz dotyczącą powiedzmy jednej akcji, a nie się kuźwa na jedno zdanie rozdrabniać, jak już człowiek chce lecieć dalej. Mm, no ale okej, no dobrze, no to nie mój problem. <laughs> Kliknij w okno budowania. Dobra, klikam. Kliknij w ikonkę ogrodu i wybuduj go tak samo jak pole czy zagrodę. No dobrze. Teren ogrodu. Mm, dobra. Zbudujmy drogę. No to już wiemy jak. To tu. I sru. I obróćmy się tylko. I teraz pyk. No i jest. Postawmy w środku ul oraz krzak, na którym pszczoły będą się żywić. Zacznijmy od ula. Kliknij w okno budowania i zbuduj ul. Dobrze, to czekajcie, bo to trzeba... Tutaj mamy wejście, tak? No to krzoki posadzę tu, a ule postawię tutaj. O. Budowanie. Ul. Za sto. Hmm. Czy to ma jakąś dziurkę? To, żeby posta-, nie, nie ma dziurki. Czyli pszczoły po prostu wylatują, cholera wie jak, ale wylatują. Teraz zasadź krzew. Dobra. Krzew z jagodami. W porządku. Gdzieś tutaj, tak jak było mówione. A, jeszcze ławkę. Zbudujmy ławkę, by pracownik mógł odpocząć. Mhm. No dobra. To on y, pracować powinien, a nie odpoczywać. No to niech i, i tak będzie. Będzie ciężko nam tu samym... Y, będzie ciężko nam samym tu pracować. Warto zatrudnić kogoś do pomocy. Zatrudnij nowego pracownika. Kliknij w ikonkę miasta. Kuźwa, poważnie. Następnie kliknij w ikonkę agencji. Dobrze. Kliknij na budynek, a następnie zatrudnij pracownika, klikając przycisk zatrudnij. Powiem szczerze, że rzadko kiedy jakaś gra tak testuje moje nerwy, ale ta wybitnie testuje moje nerwy. E, dobra, co my tutaj mamy? Julia, tak, Julia, Julia, kontrakt sto osiemdziesiąt. Cokolwiek, nie wiem, sto osiemdziesiąt dni, czy, czy, czy za sto osiemdziesiąt dolarów, no nie wiadomo. Mm, tutaj mamy rolnictwo, zwierzęta, produkcja, no w czym jest dobra, widać, że średnia jest we wszystkim, zatrudniamy ją. Pracownik pojawi się niedługo na przystanku przy farmie, ok? Mamy teraz wolną chwilę, więc udaj się jeszcze do sklepu z pojazdami. No ale po co, jak ja mam półtora tysiąca dolarów, to po co mi pojazd teraz? Sklep z pojazdami. Mhm. Następnie kliknij na budynek, ok? Tutaj możesz kupić pojazdy. Pamiętaj, że musisz mieć miejsce w garażu. Aha, i to I to tyle, tak? No dobra. Twój pracownik przyjechał. Julia nie ma żadnego zajęcia. Przydzielmy pracownikowi zadanie. Zaznacz pracownika. A, a gdzie ona jest? Gdzie? Julka? Gdzie, gdzie, gdzie nachodzi się Julia? Hmm? Julia? Hop, hop. Taś, taś? No i gdzie ona jest? Gdzieś mi psita zniknęła. No kuźwa ty. Zaznacz pracownika. No tak, tylko najpierw muszę go znaleźć. A tu jesteś. No jak jesteś na farmie, jak ty na przystanku, kuźwa?
O.
Teraz przenieś się do centrum farmy, by dostać się w pobliże ogrodu. Okej. I do ogrodu, tak? I co? O, aha, bo ja muszę tutaj generalnie, dobrze, bo... Ojej, ojej, ojej. No i co? I... I pracuj tutaj.
Mhm.
W międzyczasie możesz przyspieszyć czas. Najedź na panel i wybierz przyspieszenie. Kuźwa, poważnie? Naprawdę? To dopiero teraz? No dobra, zarządzać czasem możemy korzystając z klawiszy od jednego do trzech, w porządku. Uf, tyle informacji na pierwszy dzień, ale na ten moment to już wszystko, co musisz wiedzieć na początek o naszej farmie. Jeśli czegoś zapomnisz, zawsze możesz to sprawdzić w pomocniku farmera. Spoko, co... Tak, wiem, wiem, dobrze, dziękuję. Spójrz, z budy wyszedł pies i kot. No ale co to kuźwa miał być koniec, halo? Gdzie ten pies wyszedł i kot? Mhm. W całym tym zamieszaniu zapomnieliśmy sprawdzić, czy ktoś tu mieszka. Na szczęście wyglądają na całe i zdrowe. Pewnie, pewnie sąsiad je karmił. Pies i kot na pewno pomogą nam na farmie, warto się nimi zaopiekować. Będą tępić gryzonie i odpędzać lisy. Pobawmy się z psem. Mhm. Zaznacz pracownika. Mhm. A. Tę pindę trzeba, Lindę y, zaznaczyć.
O.
Kliknij na psa i zaznacz ikonkę zabawy. Dobrze, no to baw się. Pogłaszcz.
Mhm.
Świetnie, pamiętaj, że pracownik mający zadanie będzie wykonywał kolejne zadanie. A, czyli będziemy kolejkować, z tego co rozumiem. Świetnie, baw się ze zwierzakami, aby były weselsze. Pamiętaj, że pies i kot pomogą nam na, na farmie. Dobra, sprzedajmy zebrane marchewki i kupmy naszym zwierzętom jedzenie. Pojedźmy pick-upem do miasta. Dobra. Zaznacz pracownika i usuń jego obecne zadanie. Ale którego? A, Linda, dobra.
O.
Juhu! <laughs> Zaprowadź pracownika do pojazdu. Mm, no i co ja mam zrobić? Aha, kieruj, okej.
Mhm.
Mhm. Oh yeah, baby. No dobra. Pracownik jest już w pojeździe. Podjedź pod silos.
Mhm.
Załadujmy marchewki na samochód. Zaznacz silos, dobra. Zaznacz silos. Przenieś produkty. Wybierz produkty do przeniesienia. Im więcej sprzedasz, tym więcej zarobisz. No to weź wszystko.
Mhm.
Kliknij na pick-up, kiedy pracownik trzyma produkty, żeby je tam zaniósł. Dobra.
No to dawaj. Teraz musimy zawieźć marchewki na targ. Zaprowadź pracownika do pojazdu. W porządku. Kieruj.
Mhm.
Mhm. <laughs> Kliknij ikonę miasta, a następnie ikonkę targu, żeby się tam przenieść. Miasto, centrum handlowe. Zaparkuj przy targu. Kliknij na budynek i wybierz interakcję zaparkuj. Okej. Zaparkuj, aby handlować.
Mhm.
Teraz musimy zaczekać, aż pracownik przyjedzie. Chwilę to zajmie, więc pamiętaj, że możesz przyspieszyć czas. No dobrze, to przyspieszmy w takim razie. Będziemy patrzeć. A, to jest przyspieszone. O, już przyjechała nasza Linda. No i dobra, co, co dalej, strachu? Otwórz widok targu i sprzedaj wszystkie marchewki. Okej. Okay. Sprzedaj wszystko. Kup po dziesięć sztuk surowego mięsa i mleka. Aha, w, w produkty odzwierzęce. No to tutaj dziesięć, kup. I tutaj dziesięć, kup. W samochodzie czekają skrzynki do wypakowania. Przenieśmy je do odpowiedniego miejsca. Podjedźmy autem pod silos. Zaznacz pojazd. Dobrze, zaznacz. Pracownik jest już w pojeździe. Podjedź pod silos. No dobra.
Mhm.
<laughs> Mhm. Oczywiście. Tego lata. Aż teraz to tej jesieni. <laughs> No i dobra, no czekamy aż, aż Linda przyjedzie. Gdzie ona tam? O, jest. No i dobrze. Wysiądź z auta. Aby to zrobić, kliknij na auto, a następnie na ikonkę wysiądź. No, w porządku. Yy, przenieś wszystkie produkty z samochodu do silosu. No dobrze, no to pani Lindo. Przenieś produkty. Yy, weź wszystko. Ciekawe, czy ona to udźwignie.
Mhm.
Się zastanawiam, czy ona to udźwignie? O, udźwignie, patrzcie. I? O, patrzcie, kurde, i przeniosła skubana. Nasze produkty znajdują się teraz w bezpiecznym miejscu. Brawo, możemy działać dalej. Jeszcze dalej? Aha, brawo, ukończyłeś samouczek. Teraz możesz wytwarzać żywność dla lokalnej społeczności i brać udział w wyzwaniach, które pomogą ci stać się lokalnym bohaterem rolnictwa. No dobrze, no słuchajcie, jeżeli chodzi o tę grę... O, mamy kota tutaj. Patrzcie, kurde, bo to ostatnio szukałem tego kota, znaczy ostatnio w sensie jak głaskałem psa. Ty kuźwa, ty. Mruczuś. Kiciuś. O, pobawmy się, pogłasz tego kotka. O, Lidia nie ma co, co, co działać.
Mhm.
Słuchajcie, jeżeli chodzi o moje opinie o tej grze, no to wydaje mi się, że, że gra no, może się podobać, gra może dla przykładu konkurować z jakimiś takimi grami facebookowymi, może podobać się ludziom, którzy lubią powiedzmy Farm Managera dwadzieścia dwadzieścia jeden, załóżmy, no i coś, coś takiego, tak?
Natomiast, natomiast jeżeli chodzi o mm, wymagania, które ta gra tutaj przed nami stawia, no to tak de facto powiem szczerze, że nie jest jakaś strasznie tutaj ciężka, wymagająca, jeżeli chodzi o zasoby komputera, więc podejrzewam, że, że pójdzie na słabszych, na słabszych sprzętach.
Mhm.
Jeśli chodzi o cenę tego produktu, no to jak na razie to zobaczmy, sprawdźmy, tak, bo nie chcę być gołosłowny ze względu na fakt, że ja nie patrzyłem, co prawda, ale zaraz wam ustalę, jak to wygląda, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi, słuchajcie, o cenę na Steam, czy ona już się pojawiła, czy jeszcze nie pojawiła się. Farmer Life. Zaraz zobaczymy. Fa- farming, przepraszam, Life. No widzicie, sam się kuźwa pomyliłem. E, sam się pomyliłem, ale to, to jest mały szczegół. E, planowana data premiery, proszę Państwa, osiemnastego października, także jeszcze nie mamy tutaj ceny na Steamie. No cóż, ode mnie to tyle. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Film, nie gra, tylko film. Jeżeli nie, zostawcie łapkę w dół. Sekcja komentarzy oczywiście jak zawsze należy do Was. Ja Was zapraszam na naszego kanałowego Discorda. Link z zaproszeniem macie w opisie. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.